Witam na naszym kanale. Z góry zachęcam do zostawienia subskrypcji. W tym materiale przedstawimy w kilku ujęciach proces odtworzenia maszyny dla naszego klienta, który to zlecił nam dostarczenie wyremontowanej szlifierki o określonych parametrach obróbczych. Pełen okres, jaki poświęciliśmy na wyszukanie maszyny i wyremontowanie jej, to czas około półtora miesiąca. Elektryka, jak i układ hydrauliczny przeszły pełen przegląd, natomiast sama szlifierka pod kątem mechanicznym została wyremontowana, a jej parametry obróbcze zostały przywrócone do tych zapisanych w dokumentacji D T R. Finalnie, po przeszlifowaniu stołu o wymiarach tysiąc na pięćset, na płytkach wzorcowych uzyskaliśmy jeden mikron różnicy. Zapraszam do współpracy, dostarczamy używane maszyny po kompleksowych przeglądach, wykonujemy częściowe naprawy oraz pełne remonty wszelkich obrabiarek. Miłego oglądania, pozdrawiam. Maszynę już mamy częściowo porozbieraną. We wszystkich możliwych miejscach będziemy zmieniać łożyska. Wrzeciono wyciągnięte całkowicie, bo tutaj wyciąga się wrzeciono razem z silnikiem. Całą, całą kolumnę. No i będziemy dalej walczyć z tym tematem.
Dobra. Dobra, dobra.